Eee, dobra, na czym skończyliśmy?
No, no to nie pamiętam, ale dokończamy.
Tak.
O.
Z tego co pamiętam, to skończyliśmy na tym, że ktoś zdemolował dom Klawikusa. I teraz...
I dom naprzeciwko.
I jeden obok.
E. Tak, w sumie trzy domy zostały. No.
A czemu to w ogóle jest tyle wody w tym domu? A, tam na górze chyba coś było. Nieważne. A teraz trzeba się dostać z powrotem do kanałów i znaleźć ciąg dalszy.
A gdzie jest zejście do kanałów?
Pamiętasz, jak wchodziliśmy do tego domu? Od tyłu, tak?
A to nie było w domu?
To było przez dom.
O.
Dobra, już sczytuj i to rozwal. Tyle to jest rozwalonego naokoło, że... Mam przycisk i zamknięte drzwi, więc chyba chodzi o to, żeby je otworzyć.
Ja myślałem, że chodzi o to, żeby zrobić lam- żeby lampy zaświecić. No.
A to lampa jest. A może o lampę chodzi?
O, udało się.
A ja już cztery płyty znalazłem.
Minecart pojechał. Tak. A wiesz, że my poje- poszliśmy już dalej?
Będziemy na ciebie czekać.
Tak, ale fajnie minecarta tnie na tym multi. O, okej. Tutaj rzeczywiście potrzebny był minecart.
No.
Dobra, <laughs> nie wiem co to było.
Ui, znalazłem jakieś pole!
Tutaj.
Ale to chyba w tym miejscu nie powinno być.
Tutaj obok będzie potrzebny step.
Możemy szczytować i go stepować.
Dobra, chodź z nami.
Bo on się zgubił.
Dobra.
Olek nam się zgubił.
Nie zgubiłem się.
To idziesz czy nie? Poznaję to miejsce.
Zaraz jak tylko przeszuka, wyszukam te wszystkie płyty, bo tu są dużo płyt, przegapiliśmy.
Okej, a teraz gdzie mamy iść?
Dobra. Um, zaraz sprawdzę. Nie, to już był. Me. Nie więcej. Jack. Szukam Klawikusa. Doktor Testificate. Nie mówcie mi, że wyrzuciłem tą mapę. Jest Klawikus. Trzeba pogadać się z burmistrzem. O, jesteś. Do burmistrza zdaje się tędy.
Te Marandil.
Co?
Ja to naprawię.
Co naprawisz?
Ja to naprawię.
Co naprawisz?
No.
Nie!
<laughs>
Wyrzuć to.
Zabezpieczam to.
Spoko, Szymon, ja mam jeszcze dwie.
Aha.
<laughs>
<laughs> Okej.
Dobra, idziemy. A to się naprawi,
Ja już płynę na górę.
Eee,
prawda? To się naprawi. Pod koniec, jak przyjdziemy. No bo do Tonhala idziemy.
Do Town Hallu, no.
Płynę.
tak, a ja jakoś nie mogę płynąć do góry z jakichś dziwnych przyczyn.
Ale mam kosmiczne shadery.
Eee,
Puk, puk. E...
Demokracja.
Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie demokracja, zaraz będzie demokracja, jak chcesz.
puk, puk, łóżko.
To już chyba wszystko zebraliśmy.
Gdzie jest... Gdzie on polazł?
Ty, ty, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
Hmm.
Te, Szymon. Chodź tu, chodź tu.
No... To jest tuż przed tobą.
Jesteś tu? Gdzie? A, e, aha, tu.
<laughs> No widzę.
Popatrz się tam. Co tam widzisz?
Krzyż.
Nie krzyż, znak templariuszy, idziemy.
Okej.
Mam lekko złe przeczucie.
A czym się różni krzyż od znaku templariuszy? Weź mi wytłumacz. Nie cheatuj.
Ten znak templariuszy czerwony. Ja tam idę.
Pusto.
Swoją drogą, skąd ja mam tabliczkę?
Wynieśli się stąd.
Kłamiesz, jest kurczak. Dla nas zostawili.
No, żebyśmy nie głodowali. U, ktoś z was ma żarcie? Bo ja jakby nie mam.
Yy, u burmistrza jest tort. Nawet dwa.
Okej, biegnę do niego.
Nie jestem pewien, czy powinienem był to niszczyć.
A gdzie ty nam uciekłeś?
U burmistrza jestem.
Okej.
Okej, tutaj nic nie ma.
Dobra, cześć burmistrz. Masz tort. Dobra, już nie masz tortu. Okej. <laughs>
Ty, właśnie może jedną rzecz. Czy wam też się wydaje, że ta podłoga z netherracku, która e, tutaj była e, na przy wejściu i wygląda jak ładunek wybuchowy z lądem?
Nie wiem, ponieważ nie mam podłogi z netherracku. Eee, zaraz.
Nie myśl o tym.
Nie, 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 nie sprawdź to. Ej, w sensie.
Nie.
Mam wrażenie, że coś się zbugowało w tej mapie.
Oj tam, oj tam. Ta mapa jest ogólnie zbugowana i tyle.
To jak jabłko już bardziej wygląda.
Ale myślę, że to mogę przełączyć.
No cóż, wydaje mi się, że powinien jednak dać nam klucz, więc to można wziąć. Co tutaj jest?
A co tam było?
Tutaj była dźwignia. I odpaliłem Access to the Laboratories. A on nam chyba właśnie powinien teraz to udostępnić. Przynajmniej tak zrozumiałem to, co teraz się powinno zdarzyć.
No.
Um, tak. No dobra, no to teraz... Ktoś jeszcze tutaj jest? Nie. No to teraz lecimy kanałami znowu. A oto podłogę z netherracka. No to tak, wygląda jak jabłko.
No mówiłem, że jabłko, jak widzisz, to by się wszystko z wybuchami w Minecrafcie kojarzy. Tylko byś wszystko niszczył.
Mhm. Dzięki. <laughs>
Eee, tam cicho być.
Plum. To teraz wracamy do doktora Testificate'a i do laboratoriów. Czemu nie mogę biegać? No już mogę.
Powinno nam coś tu się otworzyć chyba. Nie, nic się nam nie otworzyło.
Nie, do laboratoriów mamy na razie wrócić.
O. Tędy na pewno?
No, masz nawet opis laboratoria.
Nie czytam.
Została tylko jedna łódka? Jakim cudem? Laboratoria były tam koło Jacka, nie wiem, czy kojarzysz. Bo takie zamknięte wejście.
Nie.
O, w ogóle dialog. Więc musicie znaleźć cztery klucze. Mamy jeden, ale będzie trudno go zdobyć. Jest w laboratorium, ale... E, ono jest aktualnie najechane przez nasze eksperymenty. Że tak to przetłumaczę.
Jak? Tam jest napisane?
It's been overrun with escaped experiments, ale dobra.
Aha, dobra.
Jack otworzy drzwi, okej, otwarte są.
No ja już otworzyłem, <laughs> jak wcześniej.
Tak?
Ta. Tam nacisnąłem dźwignię kiedyś.
Ale nie, ta dźwignia chyba nic nie robiła.
Nic? No.
To się otworzyło dopiero jak teraz odpaliłem tą dźwignię doktora Testificate'a.
Ups. Dobra, spoko. No to ja już tam idę.
Okej. Dobra, to już tam idź.
Jakieś skrzynie, nic tu nie ma, nic tu nie ma, nic tu nie ma, idę dalej.
Jakie skrzynie?
Tu. Nic nie ma, nic nie ma.
Tak, swoją drogą, gdzie nam się japoński kolega podział?
No niezbyt japoński jest teraz, no ale...
No dobra.
O.
O, znalazł się.
Hmm. You know like spiders?
Co tam masz?
You know?
Why you know like spiders?
Why? A, tam jest why? A, why, rzeczywiście.
O! Iron Sword, Bane of Arthropods.
Wezmę sobie.
Uważaj!
Spokojnie. E, na hita. Mocne to.
Bo to jest zguba pajęczaków.
Możemy niszczyć te?
Myślę, że tak. Ten się chyba zablokował. O.
A teraz?
O.
Czekajcie chwilę.
Okej.
Dobra, zaraz będę miał ten, obiad.
Dobra, spoko. Zrobimy sobie przerwę wtedy. No, już prawie rozwaliłem.
Okej, <clears throat> okay, wypłynąłem gdzieś tam, nie wiadomo gdzie. O, Pigman.
O, poszło.
The... Break the lever and take it with you.
A co tam masz?
Key of Mark.
Key of, Key of Mar, tak?
Key of Mark, tak. Olek to wziął.
O, no to spoko. To co? Tu jest klej, to można go... Ła, lawa tam jest na dole.
Gdzie?
Tutaj! Ja chciałem tam...
A ja znalazłem fast fooda.
Tam chciałem skoczyć już, ale... Jakiego fast fooda? Wow, walkie-talkie.
Spawner świń.
A był tam w jednym miejscu, no. Dobra. Mamy to, po co przyszliśmy.
Yy, o, tu.
Teraz lecimy kanałami do Zielonego Dystryktu.
Walkie-talkie. Wziąłeś? Wziąłeś.
Tak.
Uuu, Bottle of Enchantment. Żarcie. Żarcie się przyda.
No to spoko.
Żarcie, dużo łódek i butelki.
Ej! Cicho.
Ty sobie weź.
Dobra.
weź.
Teraz na razie do Zielonego Dystryktu.
Cicho. Cicho, bo mam, mam łóżko i nie zawaham się go użyć. Dajcie coś.
Yy, Okej, dobra. Co? Coś źle postawiłem.
A tu jest challenge.
A, coś jest nie tak z tą łódką.
Przepłyń to... Czemu? O, wróciła ci tak, ale dziwna rzeczywiście. Dobra, challenge jest, żeby to przejść bez tracenia łódki.
Okej, już za późno, przykro mi. Już straciłem dwie łódki, psa, tylko je kładąc.
Okej. Ja spróbuję, ale wątpię, bo jakoś nie jestem mistrzem łódek. Ła! <gasps> Na pierwszym zakręcie padłem.
Okej, dobra. Ja też kolejną łódkę straciłem. Yy, straciłem już wszystkie cztery.
Ja płynę normalnie, więc...
Ja też.
Coś mówi, że tego się nie da przejść normalnie.
Na pewno nie na multi.
Ale nawet ja na multi straciłem od razu. Na serwerze.
Ale ty też na multi masz gorzej niż normalnie.
Nie, nie czuć tego u mnie.
Kolejny walkie-talkie.
O, a tutaj co?
You now have two of four keys need to the open.
No tak, mamy dwa.
Statue of Mar. You know... <coughs> You now need to travel to the di- Green District and catch the train to the fort and the power station.
Cicho, jest dobrze, jest dobrze. Jestem gdzieś chyba w połowie i mam jeszcze łódkę pierwszą.
Fuck.
To nieźle.
To get the final two keys, follow thanks for Green Di Green District.
Ha, mam music, di music disc.
Don't be worried if boat is broken. Ale it was meant to. Okej.
Poczekajcie chwilę, bo ja może dopłynę na jednej łódce.
No to spoko.
Jest dobrze.
Okej, dobra. Weszliśmy.
Jestem już na dole.
Walkie-talkie. Ty już przeczytałeś to walkie-talkie?
Nie.
Okej, to ja przejrzę.
Ja ostatnio nie, przecież nie widziałem tych, tych.
Okej. Dobra, doktor Test...
Ach, nie wyszło.
Doktor Testificate sądzi, że fajnie by, że przydałoby się teraz.
Jeszcze nie dopłynąłem na jednej łódce.
No to ładnie. Bo te napisy tutaj sugerują, że chyba jednak nie dało się. <laughs>
Ale byłem tak blisko, byłem tak blisko, nie, ja się nie zgadzam. Głupia gra, głupia, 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 głupia.
Dobra, idziemy dalej.
A, a, chcę to. Dobra. A gdzie jest ten Green District?
Eee, strzałki pokazują w tą stronę.
Którą?
Tą. Jak znajdziesz gdzieś tabliczki, to zobaczysz.
Ty, ja chyba wiem, gdzie to jest.
Laboratoria, dom Klawikusa. Statua Mary, Zielony Dystrykt. No jest.
A! <laughs>
Co, wpadłeś?
Nie, prawie. Pointless button.
Pointless button.
Working pointless. Ej, nie jest tak pointless, jak być powinien. Zgadzam się. Mam pomysł. Zaskarżmy, zaskarżmy twórców tej mapy do sądu za to, że ten button jednak coś robi.
Okej.
Hmm. No.
Okej.
Pewnie.
Co tam jest jeszcze napisane? Red herring.
Ej! Ta dźwignia coś zrobiła?
Nie wiem. Ale jest napisane, jeżeli nie wiesz, czym jest red herring, to sprawdź w, w Google'ach. Ale nie chce mi się teraz sprawdzać, bo musiałbym zmniejszyć full screena.
Zaraz, zaraz, zaraz. Mamy szukać dźwigni, tak?
Nie wiem, no pewnie tak, a co?
Oświeciło mnie. Tu jest dźwignia, bierzemy. <laughs> Co wy na to?
Ej, tam jest y, skrzynia.
Gdzie?
Tu.
Okej.
Tylko nie mam pojęcia, jak się tam dostać.
A ja chyba mam.
A, już chyba wiem, dobra.
O! Czemu? Ach.
No, już chyba wpadłem na to. Tylko trzeba uważać, bo to jest sufit.
Ale nie mogę skoczyć. Nie mogę ciągle skakać.
Bo sufit jest.
Gdzie jest sufit? Czy jest sufit?
Tak, to czarne to jest sufit. I mam.
Eee, to wiele tłumaczy.
I chodzi o przycisk. I mam przycisk. Tada!
Dobra, nie.
M. To nie wygląda fajnie. No kurde! Aj. Checkpoint!
<laughs> Okej, udało się.
O, jest.
Eee,
Uwaga! Bedrock sampling. Nie? Co to za miejsce?
nie ma nocy.
Take this!
Tak.
Yep. Dobra. To już będzie. Time set.
Nie myśl o tym, Olek. Mówiłem, nie myśl o tym.
Śpimy.